Zespół Szkół Specjalnych w Mrągowie to wyjątkowa placówka edukacyjna, w której każdy uczeń traktowany jest z troską i szczególną opieką. Edukujemy i wychowujemy uczniów z niepełnosprawnością intelektualną, a rozwój naszych uczniów i przygotowanie ich do prawidłowego funkcjonowania w społeczeństwie jest naszym priorytetem i celem istnienia placówki.
W Zespole Szkół Specjalnych funkcjonuje szkoła podstawowa, gimnazjum, zasadnicza szkoła zawodowa, szkoła przysposabiająca do pracy. Od września dwa tysiące trzynastego roku funkcjonuje przedszkole specjalne oraz prowadzone są zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju dziecka.
Zespół Szkół Specjalnych w Mrągowie mieści się w nowoczesnym budynku oddanym do użytku w dwa tysiące dziesiątym roku. Nowoczesność jest naszym wielkim atutem, o czym nasi uczniowie przekonują się każdego dnia, korzystając z optymalnych warunków do nauki, opieki i poczucia pełnego bezpieczeństwa. Otoczenie i budynek szkoły są przyjazne osobom niepełnosprawnym ruchowo dzięki szerokim korytarzom, podjazdom i wielu udogodnieniom, które zastosowaliśmy w budynku szkoły. Budynek szkoły to trzynaście nowoczesnych sal lekcyjnych, dwie pracownie gospodarstwa domowego, pracownia komputerowa, biblioteka, aula oraz świetlica szkolna, której czas pracy dostosowany jest do potrzeb uczniów i ich rodziców. Od września dwa tysiące trzynastego roku w szkole funkcjonuje przedszkole specjalne dla dzieci z upośledzeniem umysłowym w stopniu umiarkowanym i znacznym oraz dla dzieci z autyzmem i niepełnosprawnościami sprzężonymi. Zespół Szkół Specjalnych to także miejsce, w którym uczniowie mogą zdobyć upragniony zawód, który pomoże im odpowiednio funkcjonować w społeczeństwie po skończeniu edukacji.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa Specjalna kształci w kierunkach kucharz małej gastronomii, pracownik pomocniczy obsługi hotelowej, y, od września dwa tysiące czternastego roku mechanik, monter maszyn i urządzeń.
Uczniowie Zespołu Szkół Specjalnych otoczeni są troskliwą opieką kadry pedagogicznej, nauczycieli oligofrenopedagogów, psychologa, logopedy i rehabilitanta. Na co dzień korzystają z nowoczesnej sali rehabilitacyjnej, boiska sportowego, a także nowej hali sportowej zlokalizowanej w pobliżu szkoły.
Zapraszam wszystkich do odwiedzenia naszej szkoły i zapoznania się z ofertą edukacyjną.
Zespół Szkół Specjalnych w Mrągowie to po prostu szkoła przyjazna uczniowi.